Siema, stwierdziłem, że nagram Wingmana. Yy, patrzę na konto mojego teammate'a, ma dwusetny level Steam, jakieś tam spoko odznaki. No i tutaj też widzę, że dobre odznaki ma. Więc będzie chyba przyjemny mecz. O, ktoś tam wyszedł. To nie będziemy czekać dwie minuty. Kurde, zapomniałem włączyć nagrywania. No, gość to jest to chyba robi jakiś challenge, bo tamten wyszedł na początku i naprawdę pogarnia. Znaczy nie wali jakichś takich chorych headshotów, ale umie grać. Albo, albo po prostu mój teammate leci, jak debil się wywala. Ja tu mojemu baitowałem monstera, a ten się tak się wywalał. No ciekawe, czy ugra. He was monster. Nie, on jakoś taki dziwny full auto strzelił fartowny. Dobra. No to powinien być chyba meczek wygrany. A ja odwołuję to, że goś ogarnia. Goś grało to szmatą, więc... Pewnie bez kewa jeszcze. Po prostu bo teammate wyszedł.
Throwing smoke. Flashbang out.
No. Ale nie wiedziałem, że aż tak tamten. Yy, nogi widać słabo. O, tam dobrze. Dobra, po prostu zagram famasem. Jest daleko. Tylko niestety nie będę miał hełmu. Ale to chyba nie będzie zbyt duży problem. Short! Dobra, ja tam nawet nie widzę tego typa.
Let's go! Deploying smoke shield.
Again short.
Hej, push! Ale typ miał timing. Czekał, aż przeładuje. Dobra, tam nie kupuję emki. Famas może być. Kurde, dwa sześć. Trochę wstyd. Najpierw może po prostu wrzucę dwa i potnę jakoś. To będzie krótkie, tam chyba z trzy rundy nie nagrałem. Dobra, wygraliśmy. To nie, nie, po co mam patrzę, czy mam awans, czy nie. Jak nie mam. Hmm, już blisko pięćsetnego winu. Co to za rangi? To Premium Ranked. Halo? Jest kolejny meczyk. Dobra, teraz odznaki mają wszyscy dobre. Teraz Factory się musiało polepszyć. Zazwyczaj na same nowe konta. Jak swojego koloru nie dostałem. Tylko mój team dostał kolor, o co chodzi. No pewnie każdy ma ustawiony ten sam, to się zaraz naprawi. Hmm. Kolejny już się zaczyna. Ja kupię setkę smoka, flesza. Flesze tu przyda, ale smoków nie znam. Na tej mapie. Hello. Nie przywitałem jeszcze. Minus cztery dwa mu napiszę. I salf. Dobra, ugrał to. Ale skiny są. No, kupię po prostu maka. No i zrobimy coś. Dobra, mój tam nie idzie, to nie idę też. No coś zrobiłem. To chyba eko było. Tak wydaje, bo hełmów nie mieli.
No czekaj. Tak, nie mieli hełmów. Więc będzie full. That was eco. Right? Very low, ten H P. Kurwa, gość ze scoutem walczy. Kurde, wzięli kałacha. Mam nadzieję, że pójdzie za mną i weźmie po mnie A W P. Że jak to się mawia, no debil. Po prostu debil. Gdzie on był? Jezu, jaki fart, jak on mnie nie zabił na tym drugim piku, to ja nie wiem. Dobra, w tym meczu idzie, nie jak w tamtym. Kurwa, co za pedalski mate. I'm low, take it. Low. A tamten scouta gra. Nie biegają. Dalilek. Goście biorą skauta A W P i oni nawet się nie zatrzymają na sekundę z tym gównem. Tylko będą biegać, biegać i na daleko strzelać. Taki pussy gaming, że ja pierdolę. Jest city.
No to kolejna połowa. Tak z ciekawości. trzydzieści jedenaście procent headshot. Typowe gość tylko w ciało strzela. Dobra, no grafę dwa tysiące, więc jest dobrze. Będzie można grać na daleko.
Let's move.
Wydaje się, że U S P jest lepszy na daleko, ale P dwa tysiące ma większy zasięg. To jest wielka przewaga. Niewiele większy, ale w wielu miejscach się przydaje. Too long. Ugrał to, ale fart.
Decoys out.
Dobra. Dobra, ja gram jak oni, idę tam po prostu z scoutem biegać im. I fast pikować. Jak to tam się nazywa takie pedalskie pikowanie? A ja cały czas jestem, mam ten więcej punktów, bo plantowałem. Low. No trzeba grać jak oni. Kampić ze scoutem i w ciało dawać. Mam nadzieję, że nie kupią A W P teraz. Ile ja mu dałem? sto cztery, więc musiał mieć kewa, bo dałem siedemdziesiąt. Tak to mi dał dziewięćdziesiąt jak na strzała.
Let's go. Incendiary out.
Is he long?
Smoking.
Bo chyba mikrofonu nie ma się ani cały czas nie odezwał. Long, low. Piknij, piknij. Nie widzę, czy ja dałem mu heada? Nie, nie dałem. Tak. Dobra, mój wziął kałacha, jest dobrze.
Go, go, go! Throwing incendiary.
Trzeba wziąć ich taktykę. Kampić tutaj.
Fire in the hole.
Long! He has, he has only deagle.
Okej, kolejna runda. Było szybkie cięcie, tak żeby wiedzieć, czy się na pewno wszystko nagrało. Long. Tu long. No gość tak biega, że to, to jest niesamowite. Napiszę mojemu ups. Ale celowo kupiłem. I mnie denerwują tym bieganiem.
Throwing fire. Grenade out.
One more. Low. Take my auto shit. Dawaj to. Dostałem jej.
Come on, let's go.
O, tak mu napiszę, za to, że biega.
Fire in the hole.
Long. Ty. Dobra, wziął. Kurde, jest problem. Ale... Dobra, to zrobię jak oni. Znowu zagram tak pussy. Po prostu biorę i spamię ciało z tego digla.
This one. Deploying decoy.
Tu drop. Oh no, sorry, one, one drop. Kurde, ten decoy mnie zbejtował. Co G G. Ciekawe, jakie to są rangi, czekaj, jedną rzecz zobaczę. jedenaście procent headshot w dziewięciu killach. I to się nazywają właśnie wysokie rangi. Tylko w ciało dają. Nie powiedziałbym, że to są globale. Dziwne. Halo, halo, przepraszam was za to, że już nie będzie kolejnego demka. No, zagrałem dwa. Dwa razy spotkałem cheaterów i stwierdziłem, że nie nagrywam, wkurwiłem się, a się nie pożegnałem. Więc żegnajcie wszyscy, dajcie suba. No i co mam do powiedzenia? No nic.